I zapytali się, czy wchodzę w to, nie? Czy będę mogła właśnie być w tym harctv. No, a ponieważ ja bardzo lubiłam robić filmy i w ogóle nagrywać, to zgodziłam się.
Czuwaj.
Czuwaj.
Co zmotywowało Was do tego, żeby właśnie stworzyć radio?
Właściwie to był nasz drużynowy, który podsunął pomysł. Chwilę musieliśmy poświęcić, żeby z tym pomysłem móc się oswoić, ale daliśmy radę i w końcu to wszystko działa.
And I wonder somehow it doesn't seem to scare you. You just
Czuwaj. Oprowadzę Was po naszym studiu.
To tak. Tutaj siedzą prowadzący lub w zależności od tego, jeżeli jest jakiś gość, to siedzi po tej stronie, a prowadzący po tej.
Okej, poszło.
No i wracamy po przerwie. Sprawdziłem sobie w tak zwanym międzyczasie, ilu mamy harcerzy w ogóle. No, a propos składek.
No i tak może przejdziemy. Nasz realizator, DD. Tak. DD, może nam opowiesz, co tutaj robisz?
<laughs> Dużo by mówić. <clears throat> Miałem nie mówić.
O.
No stąd właściwie całe centrum dowodzenia, czyli stąd wysyłamy sygnał na serwer w internecie, więc ludzie, słuchacze mogą słuchać. Tutaj tak samo obrabia się materiał, który nagramy. Tak samo tutaj przychodzą pozdrowienia, tak samo przez ten komputer łączymy się ze słuchaczami przez Skype'a. Także no wszystko, co najważniejsze, dzieje się tutaj w tej części. Osobą, która miałaby poprowadzić drużynę znowu, no bo w tym też trzeba się spełnić w jakiś sposób, tego trzeba chcieć.
Rozmawialiśmy kiedyś też na zbiórce, bo tak naprawdę my mamy jakiś tam próg wymagań. I tak patrzymy, że ten młody człowiek, który będzie tym drużynowym, to będzie umiał tyle, co my umiemy.
Stąd steruję tak samo, czy będzie głośniej, czy ciszej słychać prowadzących, czy gości. Tutaj jest puszczana również muzyka.
Nie pamiętam właściwie wszystkich programów, bo jest ich mnóstwo, ale zapraszamy na naszą stronę. Tam jest dokładny opis. Póki co jest to radio.kultura.lezajsk.pl i tam można właśnie nas słuchać.
W takim razie zapraszamy serdecznie do słuchania radia. Czuwaj.
Czuwaj.
Specjalne
Raz, dwa, trzy.
4, 5, 6.
urządzenie, które kosztuje kilka tysięcy złotych.